Pojawił się.
Witajcie, moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Archeolog w Szpilkach. Jak widzicie, czas czapkowy nadszedł, ale wykopaliska, tudzież nadzory archeologiczne wcale się nie kończą. Słuchajcie, <coughs> przepraszam, dzisiaj jesteśmy w Sławkowie. Dzisiaj jesteśmy w Sławkowie na inwestycji, przy której pracują nasi przyjaciele. Między innymi tutaj badania, nadzór archeologiczny prowadzi znany przez Was pan doktor Jacek Pierzak, którego niestety dzisiaj nie zobaczycie. Dlatego, moi drodzy, iż niestety doktor Pierzak jest w szpitalu. Dzisiaj będzie przechodził operację i mam nadzieję, że będziecie wszyscy trzymali za pana doktora Pierzaka kciuki, żeby wszystko było dobrze. Ja mam dzisiaj zgodę, ponieważ byłam tutaj dzisiaj z nim umówiona na to, żeby pokazać, co tu się odkryło. Oczywiście pan doktor Pierzak nie pracuje tutaj sam, ale jak zawsze wspierają pana doktora miłośnicy Sławkowa, Towarzystwo Przyjaciół Sławkowa, a przede wszystkim też osoba, którą zaraz zobaczycie, pan Zbigniew Matuszczyk, pan doktor. I to on głównie wam dzisiaj opowie, co tu się odkryło. Natomiast ja wam chcę dzisiaj udowodnić, moi drodzy, że to właśnie wielka historia spoczywa w tych małych miastach. Wy znacie Sławków, dlatego że w tamtym roku, jeszcze w roku ubiegłym, śledziliście postępy wykopalisk archeologicznych, które też prowadził pan doktor Jacek Pierzak, a który ujawnił fundamenty kościoła wczesnośredniowiecznego, a wokół tego kościoła cmentarz starszy, niźli fundamenty ujawnionych, że tak powiem, fundamentów. W ogóle jeszcze wam pokażę, jesteśmy obok kościoła, jednego z najstarszych kościołów, kościoła Podwyższenia Krzyża. I słuchajcie, to też jest miejsce, to było miejsce, w którym prowadzone były badania archeologiczne około 10 lat temu. I tutaj we wnętrzu kościoła prowadzone były badania archeologiczne, które też ujawniły bardzo dużo grobów. A ponieważ historia lubi się wracać, to wyobraźcie sobie, że właśnie w tej chwili trwa analiza antropologiczna podjętych szczątków kostnych z wnętrza tego kościoła.
które też teraz w tej chwili opracowuję. Natomiast idąc do sedna, bo widzicie tutaj obok mnie wykopy, o których właśnie opowie Wam w zastępstwie pana doktora Pierzaka i za jego zgodą pan doktor Zbigniew Matuszczyk. No cóż, jak ja jestem związana z tymi badaniami, a jestem tak związana, doktor kazał to powiedzieć, mianowicie ja wykonuję tutaj doktorowi skany 3D. I tyle wstępu, moi drodzy. O, oczywiście pamiętajcie o tym, że można wspierać kanał na platformie Patronite. I tutaj serdecznie Was do tego zapraszam. Jest już 19 patronów i mam nadzieję, że ta liczba będzie się cyklicznie powiększała. A teraz bierzemy kamerę, nie wyłączamy, nie wyłączamy i obracamy na naszego Zbyszka. Zbyszku, gdzieś ty jest, czapkę odkłada. Dzień dobry, Zbyszku.
Dzień dobry, witam.
Witam Cię serdecznie i opowiedz teraz widzom, jako osoba, która właśnie uczestniczy w tych badaniach, opowiedz naszym widzom, czego te badania dotyczą.
Szanowni Państwo, to w zasadzie nie są jakieś wielkie badania, to jest nadzór archeologiczny nad wykopami, które są tutaj technologiczne, które musiały tutaj zostać wykonane pod przyszłe ścianki. No, rzecz taka normalna, typowa prawie na każdej budowie. Niemniej jednak musimy pamiętać, że znajdujemy się w tak zwanej strefie A, czyli w strefie, gdzie wszystkie wykopy, które są w tej strefie wykonywane, muszą mieć nadzór archeologiczny. Ale to tyle może takiej formalności.
Tak. Tak, bo tutaj co stało, Zbyszku, w tym miejscu? To tu się znajdowało.
Tak. Chciałem powiedzieć, gdzie my jesteśmy, co to jest za miejsce. No, miejsce jest dosyć szczególne, bo miejsce to jest dokładnie o 30 metrów od wejścia do naszego kościoła, pod kościoła parafialnego Podwyższenia Krzyża Świętego i Świętego Mikołaja.
Tak.
Także możemy się spodziewać, i tak pewnie jest, że zawsze to miejsce było w jakiś sposób zagospodarowane.
Tak.
Pierwsze takie wzmianki, można powiedzieć, nie pisane, a zademonstrowane, znaczy inaczej może powiem.
No pierwsze wzmianki, o których słyszeliśmy.
Tak, pierwsze wzmianki, które inaczej. <laughs> Pierwszy wizerunek tego miejsca, który możemy zobaczyć, jest przedstawiony na panoramie Sławkowa z 1536 roku.
Mhm.
I proszę Państwa, widzimy na tej panoramie w tym miejscu dach budynku. Czyli możemy przypuszczać, że już w 1536 roku w tym miejscu jakaś budowla była posadowiona.
Tak.
Ale przejdźmy może bardziej do współczesności. Znajdujemy się na terenie odbudowy, renowacji, przebudowy, no różnie to możemy nazwać, ale w zasadzie to jest renowacja budynku dawnej wikarówki. Ale co to za budynek?
Mhm. No właśnie, powiedz, bo widzowie mogą nie wiedzieć, czym była wikarówka.
No właśnie, czym była ta wikarówka? Pierwsze wzmianki o tym budynku, pisane wzmianki, mamy z roku 1783.
O.
Wtedy też w inwentarzu parafii Sławków mamy taką zapisaną wzmiankę, że w tym miejscu stoi budynek nazwany
Mhm.
Organią, taka ciekawa nazwa, niespotykana już dzisiaj, Organią, w którym to, który to już jest spustoszały, jego dach i ściany, okna, no nie nadają się do użytku. Można z tego przypuszczać, że w tym budynku nikt wtedy nie mieszkał. Czyli był to już budynek wyeksploatowany, budynek stary.
Tak.
Mamy rok 1783.
Mhm.
Natomiast mamy następny dokument z roku 1791, w którym to ksiądz Miernicki, ówczesny proboszcz parafii, robi taki spis ludności Sławkowa dla władz, wtedy dla władz jeszcze no, państwowych.
Mhm.
I w tym spisie mamy również wzmiankę o tym budynku. Dowiadujemy się, że budynek jest już zamieszkały jak najbardziej. Mieszka w nim organista, który nazywa się Lipski z żoną i z dziećmi.
Mhm. O.
Czyli wiemy, że budynek no, musiał przejść jakiś pewnie remont albo no, przebudowę, odbudowę, jakąś renowację.
Mhm.
Bo to jest zaledwie 4 lata po, znaczy inaczej, dobra, moment.
Kilka lat, no właśnie po tym, o czym...
To było kilka lat po tym zapisie z 1783 roku.
Tak.
Ale, szanowni państwo, ten sam budynek to był ten budynek, który no, dzisiaj go można powiedzieć nie ma, ponieważ on jest rozebrany, jest w konserwacji, natomiast on był wykonany z drewna. To był budynek drewniany o konstrukcji zrębowej.
Mhm.
Budynek, no taki można powiedzieć z pierwszej półki w formie takiego dworku. No nie jest to budynek, nie jest to jakaś chałupa wiejska, taki, znaczy nie jest to dom takich jak było wiele w Sławkowie z tego okresu, jest to budynek no wyższej klasy. Świadczy o tym choćby to, że wnętrze tego budynku miało ściany heblowane, ciosane heblowane, czyli był taki no, ekskluzywnym budynkiem. Budynek miał piękny dach, wysoki, miał 9 drzwi, kilkanaście okien, także no, był to taki budynek wyróżniający się, szczególny.
Wyróżniający się.
I teraz tak, Podczas demontażu tych ścian, demontażu sufitów, no potwierdziła się tam właśnie ta wiadomość, ta moja teza, że ten budynek powstał między rokiem 1783 a 1791, ponieważ odkryto napisy na belce i tam jest wyraźna data, rok 1787.
Aha. O.
Czyli w roku 1787 dokonano remontu lub przebudowy tego budynku.
O.
Dlatego mówię remontu lub przebudowy, ponieważ podczas rozbiórki okazało się, że podwalina tego budynku wykonana jest z belek dębowych i najprawdopodobniej, można powiedzieć prawie na 100%, pochodzi ona prawdopodobnie z tej poprzedniej albo jeszcze wcześniejszej budowli. Świadczą o tym takie zamki, to są takie wycięcia w belkach, które mówią nam o tym, że układ ścian wewnętrznych w tym budynku był inny niż ten, który żeśmy zastali, który żeśmy rozbierali.
Mhm. Rozumiem.
Trzeba też powiedzieć, że budynkiem, no oczywiście interesuje się Śląski Wojewódzki Konserwator Zabytków, no z racji swoich obowiązków, i zlecił on również badania architektoniczne tego budynku.
Architektoniczna, tak.
I na dzień dzisiejszy budynek ten no, został dokładnie zinwentaryzowany, opisany.
Może przejdźmy się, pokażmy.
No tutaj trudno coś dzisiaj zauważyć, bo tego budynku nie ma.
Tak.
Sam budynek...
Ale mniej więcej, żeby mieli Zbyszku pogląd o wielkości.
No, budynek został rozebrany, przewieziony do tej firmy, która robi renowację, do Zakopanego. Po wykonaniu renowacji tych belek, uzupełnieniu tych niektórych elementów, zostanie on tutaj przywieziony i złożony ponownie w tym samym miejscu, w tej samej formie, z uzupełnieniem oczywiście tych elementów, których nie ma, które zostały zniszczone.
Złożony?
Na szczególną uwagę w tym budynku zasługuje ten komin.
Właśnie.
No niestety komin jest dzisiaj zabezpieczony, bo szykujemy się, prawda, do zimy, żeby tutaj deszcze go nam nie rozmyły, ponieważ jest wykonany na zaprawie glinianej.
Aha.
Także każdy deszcz to, że tak powiem, rozpuszcza <laughs> tą zaprawę.
Tak.
Ale jest to komin szczególny. Takiego komina prawdopodobnie w naszym województwie nie ma. Komin, do którego się wchodziło, miał tak zwaną czarną kuchnię, ciemną kuchnię. Tam był piec i w tym kominie się paliło.
O.
Możemy podejść do tego komina, proszę.
Proszę, prowadź Zbyszku, bo to wiesz, my jesteśmy na placu budowy, moi drodzy.
Na placu budowy, no w dniu dzisiejszym akurat te prace zostały chwilowo wstrzymane, ponieważ inne rzeczy panowie wykonują i możemy korzystać z tej chwili przerwy.
I obejrzeć sobie ten komin. Popatrzcie Państwo, to jest wejście do komina. To są oryginalna futryna, drzwi. Do tego komina się wchodziło i spójrzcie, jaki on jest w środku wielki.
Już wchodzimy.
1,60 m na 2,30 w środku.
O kur...
Także nie jest jakimś wymysłem to, że kiedyś Mikołaj mógł wchodzić przez komin.
Ha!
Szanowni Państwo, wylot tego komina ma metr na metr.
Dokładnie.
Także to jest naprawdę duża średnica i taki nawet grubszy Mikołaj mógł przez ten komin swobodnie, swobodnie wejść.
Dokładnie, może Zbyszek, może ze Sławkowa wzięła się właśnie legenda o świętym Mikołaju. <laughs>
No nie, może to nie o tym, ale prawdopodobnie no jest to takie, no jest to komin, który no jest jakiś charakter, no inaczej powiem, może tutaj przerwę. Zazwyczaj w Sławkowie są spotykane kominy z XIX wieku, kominy tak zwane portkowe, inaczej arkadowe, czyli kominy, które są po dwóch stronach wjazdu do, czy sieni, czy bramy wjazdowej, tego wjazdu do budynku i one się potem łączą u góry i wychodzą w jeden komin. Czyli to jest takie portki zakończone jednym kominem.
Tak.
Ten komin jest natomiast całkowicie inny. Takiego komina w Sławkowie nie mamy. Może kiedyś takie były. Natomiast takiego na dzień dzisiejszy takiego komina żeśmy w Sławkowie nigdzie nie odkryli, nie znaleźli. Prawdopodobnie to jest ostatni taki komin. Proszę tu jeszcze zauważyć, tu był taki piec w tym kominie. O, tu są jeszcze fundamenty tego pieca, że tu właśnie wchodzono, palono.
Tak, tak, widać. Tak.
A najciekawszą rzecz, jaką mogę powiedzieć, widzicie Państwo, tu żeśmy troszeczkę tej sadzy wybrali. To jest bardzo zbita sadza i mogę swobodnie powiedzieć, że nikt tej sadzy od 110 lat stąd nie usuwał. Nie czyścił.
Oprócz tyłka Mikołaja. <laughs>
Oprócz Mikołaja. A dlaczego tak mówię? Dlatego, że w tych sadzach zachowały się pewne szczątki, które pozwalają nam bardzo dobrze datować.
O. A, dokładnie, dendro.
Nie.
Nie?
Nie. I to jest ciekawostka. Szanowni Państwo, w tym kominie znaleźliśmy małe fragmenciki papieru. I ten papier potwierdza nam to, o czym żeśmy wcześniej tutaj mówili.
O!
Ja nie mówiłem tu Państwu o tym, co w tym budynku się działo w roku 1915, ale to nam właśnie, to znalezisko nam potwierdziło ten fakt. W tym budynku w 1915 roku, w styczniu i w lutym, Znajdowała się kuchnia dla Legionów Polskich.
Proszę.
W Sławkowie znajdował się wtedy Departament Wojskowy Naczelnego Komitetu Narodowego. Tu nieopodal, kilkadziesiąt metrów stąd, mieszkał Władysław Sikorski.
Mhm.
Mamy nawet zdjęcia, gdzie jest Władysław Sikorski i w tle widać ten budynek.
O.
A w tym budynku znajdowała się kuchnia Legionów.
O. O proszę.
Tutaj legioniści gotowali. Mamy zdjęcia, mamy dokładne zdjęcia z wnętrza tego budynku z roku 1915. I potwierdza to również ten malutki fragment papieru, który Państwu potem pokażemy, który został tutaj odnaleziony w dniu, no ile, 2 dni temu.
O. O proszę.
2 dni temu. I ten dokument zacytuję Wam, pokażę Wam. I to jest świetne potwierdzenie tego, co się tutaj działo.
Idealny datownik.
I idealny datownik, ponieważ na nim jest data.
A no właśnie.
Jest zapisana data.
A zobaczmy, Zbyszku, i pokażmy widzom creme de la creme, czyli co się odkryło.
A teraz tak, co myśmy tutaj odnaleźli? Szanowni Państwo, tutaj w tym miejscu, pod tym największą tą izbą, tą szczególną izbą tego budynku, odnaleźliśmy takie, jak Państwo widzicie, fragmenty murów. Ale coś to za fragmenty murów?
Tak.
Jest to podstawa, tak jak mniemamy. No myślę, że się tutaj nie mylimy i tak z panem Jackiem, doktorem Pierzakiem sądzimy, że jest to podstawa starego pieca.
Mhm.
Pieca, który musiał funkcjonować tu jeszcze prawdopodobnie przed tym kominem. Te mury wchodzą pod komin, czyli możemy wnioskować, że no była to budowla wcześniejsza niż ten komin. I co my tu widzimy? Widzimy podstawę murowaną na glinie.
Tak.
Dziwna rzecz, że pod tą podstawą mamy jeszcze wcześniejszy jakiś mur, gdzie on nam tutaj w pewnych miejscach wychodzi i on jest na zaprawie wapiennej, czyli mieliśmy jeszcze wcześniejszą jakąś budowlę, na której posadowiono fundament tego pieca.
Mhm.
Mamy ciekawa rzecz, to się chyba, nie wiem, czy to komuś się udało coś takiego odnaleźć. Ta mała dziurka, proszę tutaj zwrócić uwagę, to jest miejsce, w którym był usadowiony czy posadowiony pal, pionowy pal, słup 20 na 20 centymetrów.
Tak. Dół posłupowy. Tak.
No, rzadko, no, przy odsłanianiu tego fragmentu, tego wykopu wpadła nam tam łopatka, patrzymy, otwór i co ciekawe, słup był wyjęty, ale że był obłożony kamieniami, to się stworzył taki naturalny murek jakby, takie Oszalowanie tego pala. Pal wyjęto, otwór został, no pięknie, to jest prawie pół metra, 50 centymetrów, możemy zobaczyć, możemy pomierzyć nawet jego wymiary 20 na 20. Do czego był ten pal, trudno powiedzieć. Pewnie związany był albo z tym piecem, albo jeszcze poprzednim. Co żeśmy tu ciekawego znaleźli, bo o tym trzeba powiedzieć.
Mhm. O właśnie, Zbyszku, pokażmy może coś.
Tak,
Może przejdźmy tam, gdzie mamy ceramikę, Zbyszku, na bardziej stabilny grunt ja proponuję delikatnie, a wy sobie zobaczycie trasę, bo tak jak słyszycie, to jest wszystko w trakcie prac i to jest nadzór archeologiczny, czyli coś, co towarzyszy budowie.
dobrze.
Tak więc to nie jest, to jest inna po prostu forma badań archeologicznych. No bo tak sobie zobaczycie, oto między innymi, Zbyszku, pokażmy. Tutaj zobaczcie fragmenty kafli.
Pokażmy teraz tak, co... Ale szanowni państwo, żeby o tych kaflach mówić, to musimy tutaj mówić o tej najstarszej fazie, o tym, co mówiłem, o tych odnalezionych fragmentach tych murów, tej podstawy tego pieca na zaprawie wapiennej, nie glinianej, wapiennej.
To, tak, tak,
Czyli mieliśmy tutaj pewną budowlę, która była na zaprawie wapiennej, no pewnie też jakiś wcześniejszy piec, jeszcze wcześniejszy niż to, i był to piec kaflowy. I co najciekawsze, to proszę zwrócić uwagę, to są właśnie te kafle z najniższej warstwy, to już są 80 do 100 centymetrów poniżej tego poziomu, na którym się tu znajdujemy.
oczywiście,
I zobaczmy, tu mamy kafel, to jest narożnik kafla, który jest emaliowany, ma emalię taką zielonkawą i wszystkie aplikacje białe, czyli dwukolorowy.
tak, tak, tak,
Proszę zwrócić uwagę na to, ten jest szczególnie interesujący. Widzimy tutaj wyraźnie ptaka, nogi ptaka, ogon, brakuje nam tutaj reszty i są tutaj fragmenty jeszcze malutkie, malutkie, które moglibyśmy tutaj zidentyfikować, czyli mamy tu jakby drugi wzór takiego kafla.
oczywiście,
Proszę zobaczyć, tu to po tych kolorach możemy uznać, że jest to ten sam kafel. I co za ptak, nie wiadomo. Może to być jakieś wyobrażenie heraldyczne, może to być jakieś takie zoomorfologiczne, no trudno powiedzieć. Tu mamy jeszcze inny kafel.
tak,
Jeszcze taki widzimy fragment, który pokazuje nam... Moment.
dokładnie. Zobaczcie sobie. Oczywiście to nie jest wszystko, co tutaj się znalazło, bo tutaj badania trwają cały czas. Tutaj macie fragmenty naczyń glinianych, moi drodzy. Ale Zbyszek wam jeszcze pokaże bardzo ciekawe rzeczy, które zaraz zobaczycie.
Dobra. Jest Zbyszek i Zbyszek wam pokaże teraz jeszcze ważne rzeczy tutaj.
Jeszcze ważne odnalezienia od znaleziska. Szanowni Państwo, my tutaj w tym miejscu, w tym wykopie znaleźliśmy 11 monet.
O, jakie to były monety, Zbyszku?
11 monet.
Udało się coś wydatować?
Tak, udało się oczywiście jak najbardziej je wydatować, bo no, po takim wstępnym oczyszczeniu okazało się, że w większości są to boratynki. No, typowe wiadomo, monety.
No tak.
No to może nic to szczególnego. 1600, ale są daty na nich 1661, 1660.
Aha.
Tych monet tutaj znaleźliśmy kilka. Oprócz tego znaleźliśmy tutaj szelonga Augusta III, 1751 rok. Jedną 24. część talara, również tego samego króla, 1753 rok. I ostatnią, najciekawszą chyba monetę, to moneta z 1794 roku. Grosz, niektórzy go nazywają krakowskim, wybity przez władze austriackie jako żołd dla żołnierzy austriackich stacjonujących wówczas w czasie powstania kościuszkowskiego w Krakowie.
O.
Czyli mamy, no, datowanie mamy piękne, czyli możemy przyjąć, że no, te monety, no, tą dolną granicę, że to ta budowla mogła, no nie powstała prawdopodobnie, ten piec nie powstał prawdopodobnie później niż rok 1660. No ale trudno nam powiedzieć.
Oczywiście.
No to jest tak, jakimś trudnością tego miejsca jest to, że tutaj jest kilka zasypisk.
Tak.
To było wszystko przemieszane, zasypywane.
Tak.
No widzimy tutaj na samym dole jeszcze odkryliśmy jakiś taki, nie wiem, bruk, nie bruk, no jeszcze będziemy tu może dalej jeszcze badać ten temat, ale właśnie tam na samym dole znaleźliśmy ten kamień, ten kafel, który Państwo przed chwilą widzieli, ten narożnik tego kafla, czyli możemy sądzić, no tak jak pan Pierzak to ocenia, że te kafle to może być gdzieś wiek XVI, XVII, no że to było jeszcze wcześniej przed tą budowlą.
Tak.
Czyli tak jakbyśmy mieli tu trzy budowle, no sądząc, znaczy robiąc tą klasyfikację na podstawie tych piecy, to możemy powiedzieć, że najpierw był ten piec kaflowy, może później był, prawda, prawdopodobnie ten piec, ten, który tutaj widzimy, gliniany.
Mhm.
No i ostatnim takim elementem związanym z tym ogrzewaniem tego budynku, no jest ten komin.
Tak.
Komin jest 1787 roku. Chciałem zwrócić jeszcze uwagę na jedną rzecz, która jest super rzadka. To jest na te małe drzwiczki. Spójrzcie Państwo, Drzwiczki do komina.
O!
Tam mieliśmy drzwi do komina, a tu mamy drzwiczki do komina.
No tędy święty Mikołaj by nie przelazł, Zbyszek.
Nie, ale proszę Państwa, to nie są zwykłe drzwiczki. To są drzwiczki, które zasłaniają, no trudno mi to teraz tutaj odblokować, ale zasłaniają wejście do tak zwanego kominka.
O! No nie, nie otworzymy tego teraz, Zbyszku.
Momencik, bo te monetki by mi tu nie zginęły gdzieś. Proszę tam zobaczyć, może się uda do środka zajrzeć.
Tak.
To jest tak zwany kominek świecowy.
O!
To jest kominek, pisze o tym bloger w swoim tam takim dziele o budownictwie drewnianym.
Aha. Już zamknij, Zbyszku.
Tak, pisze o tym, że to były kominki takie typowe do oświetlenia pomieszczeń. No bo nie mieli, przecież jeszcze to nie jest epoka nafty, prawda?
O.
No to jest jeszcze, to jest XVIII wiek, czyli no jeszcze łuczywo, świeczki.
Oczywiście.
No i w tym kominku palono dlatego, żeby oświetlało pomieszczenie. Tak zwany kominek świecowy. No rzecz taka całkowicie unikatowa. Przerobiono to później na szafkę taką.
Tak.
Tam są dwie półeczki, szafka, ale u góry mamy wylot do komina, także tu nie ma żadnych wątpliwości, że był to właśnie tego typu kominek. No, jest też ciekawostką, że ten komin jakby był kiedyś węższy, potem go poszerzano. Proszę zwrócić uwagę tutaj na to miejsce. To jest też ciekawe miejsce. Spójrzmy. Belka podwalinowa, dębowa, 30 cm na 27, na której stoi jedna ze ścian komina.
Tak.
Czyli możemy sądzić, że no, ta belka musiała być wcześniej niż ten komin. No i to jest prawdopodobnie belka z tego poprzedniego budynku.
No proszę. To Zbyszku, teraz ty chwilkę potrzymaj kamerę. No i co, moi drodzy, jak widzicie, Zbyszku, żebyś ty widział mnie, a nie... <laughs>
Dobra, ale muszę cię na jakimś tle zobaczyć.
No już pokazuj mnie, Zbyszku, bo już kończymy. Zatem, moi drodzy, za pozwoleniem pana doktora Jacka Pierzaka, na którego wszyscy czekamy i mamy ogromną nadzieję, że szybciutko wyjdzie nam z tego szpitala, może leciutko stłamszony, bo nigdy nie chorował, ale wróci do was i w następnym odcinku sam opowie i dopełni tą historię, którą przekazał wam w dniu dzisiejszym pan doktor Zbigniew Matuszczyk. Trzymajcie się ciepło, serdecznie was pozdrawiam i cóż, jeszcze ostatni rzucik na to, co się tutaj odkryło. No i trzymajcie się ciepło. Pa! A, Zbyszku, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Pa.